Powiem tak, że mamy na pewno więcej medali niż w tamtym roku. W tamtym roku mieliśmy tylko jeden medal, to mamy 6 czy nawet 7 tych medali jest, także teraz na szybko nie policzę. Jak oceniam zawodników? Na pewno oceniam dobrze start Damiana Janikowskiego, bo ten zawodnik mnie najbardziej interesuje, dlatego że wyjeżdżamy na Igrzyska Olimpijskie. Wygrał tutaj z zawodnikiem, mistrzem olimpijskim z Egiptu Gaberem i ta walka była bardzo interesująca, bardzo ciekawa. W tej walce wyszły dwa błędy, także mamy co poprawiać i mamy nad czym pracować na zgrupowaniu. Co do reszty, cieszy mnie to, że młodzi zawodnicy zaczynają walczyć, zdobywać już te medale, wchodzić na podium. Niektórym się nie udało, tak jak Radosław Grzybicki, gdzie walczył z zawodnikiem Rosji i 2-1 przegrał w rundach, ale pokazał charakter, jedną rundę wygrał, zrobił ładną akcję techniczną w parterze i to mnie cieszy, bo ci zawodnicy za rok już będą gotowi i będą naprawdę nawiązywać jak równy z równym. Ja powiem tak, każde zwycięstwo one buduje i na pewno wzmacnia. Tutaj w tej walce, jak powiedziałem już wcześniej, że wyszły błędy i dobrze, że one wyszły i dobrze, że właśnie z takim zawodnikiem jak Gaber, bo mamy nad czym pracować. Ale na pewno zwycięskie walki pomagają w treningach, pomagają w zawodach, bo kiedy się przegrywa i wychodzi się następną walkę do tego zawodnika, to ma się tam gdzieś z tyłu w zapleczu tą pamięć, że się z nim przegrało. A kiedy jest ta wygrana walka, no to jest ten taki malutki plusik. No znaczy tych pewniaków jest to więcej w kadrze. Na pewno, tak jak powiedziałem, jest to Radosław Grzybicki, który wraca po kontuzji. Ten zawodnik już wcześniej może był gotowy, tylko 9 miesięcy pauzował, miał operację stawu barkowego i dochodzi powolutku. Cieszy mnie to, że on dochodzi. Na pewno tutaj Michał Tracz, który zajął trzecie miejsce w kategorii do 60 kg. Kategoria 74 kg to jest ta kategoria, gdzie ja liczę na tą kategorię w przyszłości i to jest tutaj Baba Jan Edgar, który już jest obywatelem Polski. Ale są młodzi, tak jak Przepiórka, tutaj taka niespodzianka, gdzie zajął trzecie miejsce. I inni, którzy tu nie startowali. Mamy zawodnika w tej kategorii 74, Kunycza, który zdobył brązowy medal na Mistrzostwach Europy juniorów. Tak. Jest Mateusz Wolny, który wraca po kontuzji. I ja myślę, że ci zawodnicy, oni już od dawna mają miejsce w kadrze, ja ich widzę, ja wraz z moim sztabem szkoleniowym nad nimi pracujemy po to, żeby za 4 lata do igrzysk, które odbędą się w Brazylii, żeby oni byli gotowi. Ja zawsze się bałem, że ci młodzi nie zdążą do Londynu i nie zdążyli. Jedyny, który zdążył tutaj z tej młodej grupy, to jest Damian Janikowski, a reszta jeszcze musi potrenować, ale myślę, że za 4 lata będą gotowi. Znaczy jeszcze zanim powiem O Damianie, jakich rywali ma, to zapomniałem tutaj o Tadeuszu Michalik, który w tej kategorii też również walczy i całkiem, całkiem nieźle daje sobie radę. I cieszy mnie to, że w tej kategorii mamy dwóch zawodników. Jeszcze troszeczkę Tadek odstaje od Damiana, ale coraz, coraz bliżej jest Damiana. Oni razem trenują, razem wjeżdżają na zgrupowaniach i ten zawodnik będzie robił postępy. Jakich zawodników? No, na pewno powiem tak, że w kategorii 84 kg na igrzyskach jest najmocniejszą kategorią. Bardzo dużo medalistów Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich, Mistrzostw Europy się zakwalifikowało i nie ma słabych, także każdy przeciwnik będzie trudny na igrzyskach. Na igrzyskach nie ma słabych zawodników. To są kwalifikacje, które były bardzo trudne i ci zawodnicy, którzy przeszli przez te kwalifikacje i są na tych igrzyskach, to nie są przypadkowo. I każdy zawodnik będzie trudny do walki, do każdego trzeba będzie się nastawić i walczyć. Także tutaj nie ma, my nie szukamy, który jest słaby, tylko trzeba wychodzić i brać swoje. Ja myślę, że to są dorośli zawodnicy i zawodnicy, którzy sami sobie stawiają cele. Trener pewnie, że ja mam też cele. Ja nie będę o tych celach mówił, bo nie ma takiej potrzeby, ale każdy z tych zawodników ma cel, żeby pojechać i zdobyć medal Igrzysk Olimpijskich i ci zawodnicy sobie takie cele na pewno stawiają. A tak jak Damian Janikowski jest to zawodnik, który już ma medal z Mistrzostw Świata srebrny, ma medal z Mistrzostw Europy srebrny, także ten zawodnik potwierdził, że jest w stanie powalczyć na Igrzyskach Olimpijskich i jest w stanie wywalczyć medal. Jaki to będzie, zobaczymy. No, chciałbym, żeby ten zawodnik, wiesz, jeden i drugi, żeby jeden i drugi przywiózł medal, bo to są marzenia na pewno ich, oni o tym marzą i właśnie te, jeżeli marzą i marzenia się spełniają, jeżeli sobie stawiają cele, to te cele też te cele się spełniają i te cele realizują. A jako trener też, no, stawiam sobie takie cele, że chcę przywieźć medal z Igrzysk Olimpijskich, nie? Dlatego ja i mój cały sztab szkoleniowy, Józek Tracz, Włodek Włodzimierz Zawadzki, czy Jurek Kopański, czy teraz Marek Kraszewski, do tego ma terapeuta Marcin Krzysztoszek, doktor lekarz Jakubowski. Wszystko robimy i zrobimy dla tych zawodników, aby mieli ten komfort, aby się przygotować do takich igrzysk jak najlepiej. Łukasz jest po zabiegu stawu łokciowego, zaczął już treningi na macie. W przyszłym tygodniu jedzie na turniej do Niemiec, także będzie brał udział w tamtym turnieju. Tutaj jeszcze nie było potrzeby go, powiedzmy, narażać na odnowienie tej kontuzji. Nie ma takiej potrzeby, żeby on tutaj walczył. I myślę, że za tydzień zobaczymy, w jakiej jest dyspozycji, też jakie jeszcze błędy popełnia i będziemy pracowali, bo po turnieju w Niemczech jedziemy od razu na zgrupowanie do Zakopanego. Tam będziemy musieli popracować nad tymi błędami, które powychodziły tutaj na zawodach. No i nie zostało już wiele, naprawdę to już tylko końcówka, igrzyska się zbliżają dużymi krokami, coraz bliżej, coraz bliżej i musimy wszystko to, co jest jeszcze złe, wszystko poprawić i popracować nad swoimi tymi atutami, jakie ci zawodnicy mają. Nie wygrał, jest to Hector Ramirez, który Lopez, to jest Lopez, który no, na dzień dzisiejszy jest najlepszy na świecie. Łukasz miał na Mistrzostwach Świata najlepszą walkę z wszystkich zawodników, bo no, nie, zawodnik z Kuby nie zrobił punktów w stójce, a zawodnik z Kuby wszystkim swoim przeciwnikom innym porobił punkty w stójce. Naszemu zawodnikowi nie zrobił. Także generalnie na tego zawodnika, na wszystkich zawodników się musimy nastawić.
Zakończyła się ostatnia runda brązowy medal, kategoria 63 kg.
To nie jest tak, że się nastawiamy konkretnie na jednego. Dzisiaj nie mamy losowania, nie wiemy, nie ma sensu się nastawiać na zawodników.
Sasti.
Tą kategorią mam już od 2 lat ból głowy, dlatego że w tej kategorii jest naprawdę bardzo dużo zawodników i zawodników różnych wiekowo.
Karolina Castillo, Kolumbia. Potem drugi finał 55 kg. Natalia Senyszyn z Ukrainy będzie walczyć z Marią Gudową z Rosji.
Są starsi zawodnicy i są młodsi i to się cały czas miesza. Raz, raz wygrywa starszy zawodnik, raz młodszy i tak do końca nie ma tego lidera.
Trzeci żeński finał dzisiaj to 63 kg.
Ta kategoria jest najbardziej obstawioną w Polsce, ale to się nie przekłada na wynik na razie jeszcze w Europie czy na świecie.
Anastazja Kutkow z Białorusi będzie walczyć z Anastazją Grigoriewą z Łotwy.
Myślę, że właśnie z tej kategorii też przy takim, powiedzmy, przy ilości tylu zawodników i poziomie, bo ten poziom na pewno będzie podnosił się, że w przyszłości też będziemy mieli pociechę z tej kategorii i myślę, że ta kategoria w końcu pokaże, na co ją stać.
I na koniec 72 kg Wasilisa Marcaliuk z Białorusi będzie walczyć z zawodniczką z Kazachstanu Guzel Manturowa.